W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Droga Światła w okresie wielkanocnym to jest również tajemnica nadziei, jakże wyjątkowo wpisana w to całe wielkie bogactwo paschalne, dziedzictwo Chrystusa zmartwychwstałego. Przejdźmy tę drogę, otwórzmy się na światło nadziei Boga. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja pierwsza. Jezus powstaje z martwych. Nikt nie był świadkiem tego wydarzenia, ale ono otworzyło nadzieję. Sprawiło, że to, za czym człowiek tęsknił, stało się możliwe. Bóg ofiarował swoje życie, które zwycięża wszystko. Zwycięża grzech, zwycięża śmierć. Jezus powstaje z martwych. Niech jasność Boga odnowi naszą nadzieję. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja druga. Apostołowie przybywają do pustego grobu. Oto przyszły niewiasty i mówiły: grób jest pusty. Ile tam było lęku, ile było niepewności, ile było pytań, ale czy była nadzieja? Czy wtedy, kiedy biegli do grobu, kiedy Jan zajrzał, a potem wszedł za Piotrem, rzeczywiście nastąpiła ta wielka tajemnica zwycięstwa nadziei. Chrystus żyje. Niech będzie również i w naszym życiu tajemnicą zwycięstwa. Pomimo tego wszystkiego, co jest pytaniem, co jest lękiem, co jest obawą, Chrystus żyje. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja trzecia. Zmartwychwstały Pan objawia się Marii Magdalenie.
Nadzieja, miłość, wiara prowadziły Marię od tak dawna. Przyprowadziły również i do grobu i sprawiły, że w jej życiu nadzieja najpełniej zakwitła poprzez doświadczenie tajemnicy życia Chrystusa, Jego bliskości, Jego miłości. Niech również moc Boga sprawi, że zakwitnie, zajaśnieje, odnowi się w nas nadzieja. Dzięki temu, że będziemy jak Maria, wierni, będziemy wytrwali, będziemy nieśli nadzieję. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja czwarta. Zmartwychwstały Pan ukazuje się uczniom na drodze do Emaus. Bardzo wyraźnie przy tej stacji przeciwieństwem nadziei jest wołanie człowieka: myśmy się spodziewali. Tam nie ma nadziei, tam jest plan człowieka, tam jest wyobrażenie. A Chrystus, przyłączając się, tłumacząc i dając się poznać przy łamaniu chleba, przekonuje, że nadzieja wymaga przede wszystkim zaufania Bogu. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja piąta. Zmartwychwstały Pan objawia się uczniom przy łamaniu chleba. Stało się. Oto dla tych tam obecnych w Emaus, Łukasza i Kleofasa, była to jasność doświadczenia Boga. Dla nas jest to nadzieja i wielkie wołanie, abyśmy stając wobec tajemnicy łamania chleba, wobec Eucharystii, doświadczyli Boga. I wielka przestroga, abyśmy nie przeoczyli Jego daru. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył.
Stacja szósta. Zmartwychwstały Pan ukazuje się apostołom. Wieczernik. Minęło już tyle godzin od pierwszych informacji o zmartwychwstaniu, o tym, że Chrystus żyje. I przychodzi Pan. Objawia się. Nie wyszli, nie szukali, nie byli tymi, którzy pokazywali tęsknotę nadziei. Bóg przyszedł do nich i wypełnia, i spełnia nadzieję. Niech to będzie dla nas wielka nauka, abyśmy nawet nie idąc z takim dynamizmem i z tęsknotą nadziei w otaczający nas świat, potrafili w głębi naszej duszy spotkać Boga, przeżyć Jego obecność i doświadczyć, że nadzieja żyje. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja siódma. Zmartwychwstały Pan przekazuje uczniom władzę odpuszczania grzechów. Wyjątkowy moment. Oto człowiek, w którego życiu spełniła się nadzieja, staje wobec tej wielkiej misji Chrystusa, który mówi: ale teraz idź i obroń tę nadzieję w innych. I obroń ją nie tylko w tym, co jako człowiek jesteś w stanie uczynić, ale w tym, co ja, Bóg, będę czynił przez ciebie i będzie miało skutek wieczny. Czy to jest jeszcze nadzieja? Nadzieja dla człowieka, który ma to przyjąć, ale misja i odpowiedzialność dla człowieka, który ma to zanieść. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja ósma. Zmartwychwstały Pan umacnia wiarę Tomasza.
Jak było z nadzieją u Tomasza Apostoła? Nie miał jej? Czy jego pytania, jego wątpliwości, jego wołanie nie uwierzę, dopóki nie dotknę, było pozbawione nadziei? Przecież gdyby nie wołał, to by tej nadziei nie miał. Gdyby jej nie miał, to by powiedział: obojętne, co mówicie. Miał ją. Wołajmy, starajmy się, poszukujmy, ale nieśmy nadzieję, czyli tęsknotę za tym, aby dotknąć Boga i aby przez nas inni mogli też Go dotknąć. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja dziewiąta. Zmartwychwstały Pan spotyka uczniów nad Jeziorem Galilejskim. Minął czas. Przebyli drogę nad jezioro, wrócili do Galilei. Czy to nie był moment, aby przywołać, co się stało z ich nadzieją, która zabłysła wtedy, kiedy Chrystus powiedział: pójdź za mną. Co się stało z ich nadzieją, o którą walczyli, której starali się być wierni na każdym etapie apostolskiej drogi razem z Jezusem? Co się stało z ich nadzieją, kiedy Chrystus powiedział, nierozpoznany Chrystus, ale powiedział: zarzućcie jeszcze raz. Zarzucili. To wszystko miało sens, to wszystko miało wartość, to wszystko było bogactwem, ale jakże potrzebne, abym to teraz, tu, dziś przeżył, potwierdził, ożywił. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja dziesiąta. Zmartwychwstały Pan przekazuje władzę pasterską Piotrowi.
Staje Chrystus wobec ucznia i pyta o miłość. I pyta, czy jest gotowy zanieść ich, troszczyć się i odpowiadać za to wszystko, co będzie pragnieniem nadziei innych, całej wspólnoty. I odpowiada: będę, a z Twoją mocą to się dokona. Jakże ważne jest, abyśmy we wszystkich pytaniach, we wszystkich słowach, w każdej woli, jaką Bóg nam objawia, potrafili dostrzec Jego miłość i nie utracić nadziei, że to jest Jego dzieło i On poprowadzi. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 11. Zmartwychwstały Pan daje uczniom nakaz misyjny. Chrystus przyszedł, aby odnowić nadzieję i pokonać rozpacz i brak sensu i przekonanie o porażce. To wszystko daje Bóg. A Chrystus mówi do uczniów: zostaliście tym napełnieni. Idźcie tam, gdzie ja was poślę. Nie ustalajcie granic, nie ustalajcie reguł, których będziecie się sztywno trzymać. Idźcie, bądźcie znakiem i świadkami, że nadzieja pokładana w Bogu nigdy nie doświadcza porażki, bo On zawsze zwycięża. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 12. Zmartwychwstały Pan wstępuje do Ojca.
I kolejny etap nadziei. Chrystus wstępuje, zostają sami, ale obiecuje, że ześle Ducha, że przyjdzie moc z wysoka, której im udzieli, a kiedy oni ją przyjmą, staną się znakiem tej mocy dla świata. Jak potrzeba, abyśmy potrafili czekać i ożywić naszą nadzieję na moc z wysoka, która sprawi, że bliskość i życie Boga będzie się w nas rozwijała, a my będziemy chcieli dzielić się tym życiem z innymi. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 13. Uczniowie z Maryją oczekują w wieczerniku na zesłanie Ducha Świętego. Piękna stacja i piękna tajemnica, ukazująca, jak wielką wartość w pielęgnowaniu nadziei ma wspólnota, jak wielkim darem i źródłem nadziei jest Maryja. Jakże ważne jest, aby ten wielkanocny czas, nasza wspólnota wiary, modlitwy, tęsknoty za mocą Boga, ten czas maja i wielkiego objawienia się mocy Maryi przyniósł w naszym życiu umocnienie nadziei. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Stacja 14. Zmartwychwstały Pan posyła uczniom obiecanego Ducha. Moment zesłania Ducha Świętego. Czy to jest nadzieja, czy pewność? Tęsknota, czy sama wdzięczność?
To jest Bóg. Bóg, który daje się poznać. Bóg, którego odczytujemy, smakujemy w tak wielu różnych tajemnicach naszego ducha i naszego życia. Ale przede wszystkim to jest ten wyjątkowy moment, kiedy w człowieku powinna zrodzić się nadzieja, że inni też mogą i powinni, że wszyscy możemy być naprawdę dziećmi Boga. Kłaniamy się Tobie, Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez Paschę swoją świat odkupić raczył. Droga Światła z refleksją o nadziei. Niech umocni naszą wiarę. Niech będzie tą wielką siłą tęsknoty za tym, aby to, co Boże, żyło w nas. Niech będzie źródłem radości i pokoju, że to, co jest nadzieją, zwycięża, bo nadzieję pokładamy w Bogu, a On jest Panem życia, miłości, prawdy i pokoju.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.